Uwaga, spoiler. Kto nie chce, nie musi oglądać dalej. Ktoś, kto nie czytał Bullerbyn, nie musi oglądać dalej. Ktoś, kto czytał i ma swoje wyobrażenie, jak wygląda Bullerbyn, też nie musi oglądać dalej. Tak wygląda Bullerbyn. Dzień dobry. Dzień dobry w Szwecji. I to w miejscu bardzo charakterystycznym, bo jest kilka takich utworów literackich, które każdy zna. Oczywiście nie każdy czytał, ale każdy zna. Jedną z takich twórczości literackich jest bez wątpienia Dzieci z Bullerbyn. I tę noc spędziliśmy w Bullerbyn. <laughs> Nie planu Bullerbyn, ny, ny jest na końcu, wiem, że ciągle to mylę. E, e, mieliśmy w planach co prawda spędzić tutaj Sylwester, ale droga idzie nam jakoś wyjątkowo bardzo dobrze i jesteśmy w zasadzie dobę wcześniej niż, niż planowaliśmy, także tutaj spędziliśmy właśnie w Bullerbyn e, ten, tą, tą ostatnią noc, tą dzisiejszą noc. Mamy pierwsze namiastki jakiejś zimy, pierwszy mróz, pierwszy jakiś śnieg, co prawda bardzo mizerny, ale jakiś śnieg tutaj się faktycznie znajduje, więc jak na zimowy wyjazd, no to w końcu mamy jakąś namiastkę takiej, powiedzmy, wyjazdu typowo, typowo e, zimowego.
Bullerbyn to bardzo mała osada, w zasadzie malutka, jest to kilka domków na krzyż. Szczerze mówiąc, wyobrażaliśmy sobie, że tu też jak przyjedziemy, to będzie taka, co prawda nie miasteczko, ale wioska taka trochę większa, że tutaj będziemy mieli mnóstwo miejsc do pospacerowania, do zwiedzenia. Tymczasem jest to tak naprawdę skumulowane w jednym miejscu. Oczywiście są jakieś domostwa też odrzucone kawałek dalej od tego, powiedzmy, symbolicznego centrum. <laughs> Natomiast na dobrą sprawę w piętnaście minut można tutaj wszystko dookoła obejrzeć, przejść. Jeżeli chodzi o to, to jest z zewnątrz, bo do środka wszystkie widzimy tutaj jakieś wystawy, kawiarnie i tak dalej. Wszystko jest pozamykane, czyli w okresie zimowym po prostu to nie funkcjonuje. No cóż, trudno się dziwić, pewnie turystów w zimie tu zbyt wielu nie przyjeżdża. No i mamy to miejsce, powiedzmy, w zasadzie tylko dla siebie. Jesteśmy tutaj sami, nie ma nikomu. Nie wiem, dlaczego w ogóle mówię szeptem, ale to właśnie chyba przez to, że tutaj totalnie nikogo nie ma. No i miejsce jest takie malutkie, bardzo symboliczne, no i jak dla nas piękne. Bullerbyn. Kolejnym punktem jest miejscowość znana z kolejnej właśnie twórczości literackiej i był taki serial chyba w latach dziewięćdziesiątych, jeżeli dobrze pamiętam, Emil z Drewutni. No i właśnie bohater tytułowy Emil, bohater, y, tytułowa Drewutnia znajduje się właśnie gdzieś tutaj niedaleko w kolejnej miejscowości, no i to jest kolejny nasz cel.